Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Żabno, wielkimi krokami zbliża się dzień wyborów samorządowych, czyli święto demokracji, podczas których wybierzemy naszych przedstawicieli. Z tego miejsca chciałbym serdecznie zarekomendować Państwu kandydaturę Dawida Kurzawskiego, kandydata do Rady Powiatu Tarnowskiego z okręgu numer trzy, obejmującego zasięgiem gminę Żabno. Osoba młoda, kompetentna, ambitna, wykształcona, ale również bardzo empatyczna, co odgrywa duże znaczenie w dobrym sprawowaniu misji radnego. Posiada on odpowiednią wiedzę merytoryczną, jak i praktyczną. Podczas pełnienia funkcji posła na Sejm wielokrotnie miałem sposobność i przyjemność współpracować z panem Dawidem przy opracowywaniu interpelacji poselskich. Popieram i zachęcam do głosowania na Dawida Kurzawskiego, kandydata do Rady Powiatu Tarnowskiego.